A, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film. A co zatem idzie na kolejną piękną partię z roku dwa tysiące piątego, gdzie zagrał ze sobą dwóch mistrzów międzynarodowych, em, takich jak Lev Milman oraz Joseph Fang, moi drodzy. Myślę, że tyle słowem wstępu, siadajcie wygodnie, kawka, herbatka w dłoni zdecydowanie się przydaje i wypatrujcie tych kulminacyjnych momentów, bo w partii działo się naprawdę wiele. Naszpikowana taktyką po sam korek, aż się wylewa. Co by się Wam tylko herbatka z wrażenia, moi drodzy, nie rozlała. No dobra, jedziemy. Lev Milman jako posiadacz bierek koloru białego rozpoczyna partię ruchem E cztery, na co mamy C sześć. Jest to obrona Caro-Kann, słynny mrągowski specjał. D cztery, D pięć, skoczek C trzy broniący pionka, bicie, goniec na F pięć to klasyczna linia, klasyczny wariant w Caro-Kannie. Skoczek jest ofiarą, ale skoczek zamienia się w oprawcę, bo teraz jest tempo na gońca. Goniec G sześć stoi często um, nieco źle, na tyle, że jest podatny na ataki. Oczywiście H cztery się narzuca, żeby zagrać w kolejnym H pięć, beztroskie ruchy typu E sześć niestety nie działają, bo jest po figurze, moi drodzy. Dlatego też trzeba zrobić furtkę dla gońca. Gra się często H sześć, można też zagrać H pięć, żeby po H pięć cofnąć gońca na H siedem. W tym wypadku skoczek F trzy, żeby dostać pole, moi drodzy, E pięć. Jeżeli teraz poszłoby coś beztroskiego typu A sześć, no to jest problem. Jest problem, wierzcie lub nie, bo skoczek wchodzi na E pięć z tempem na gońca. Bicie tutaj dziury, moi drodzy, przeciąg przy królu, goniec, aktywna figura, wymieniony za skoka, więc prawdopodobnie przychodziłoby do głowy teraz wycofanie gońca na H siedem, tylko słabnie punkt F siedem, więc hetman, moi drodzy, nawet H pięć już z jakimiś ideami matowymi, no narzuca się G sześć, hetman F trzy, ponowienie groźby, jeżeli skoczek F sześć, żeby przykryć linię, to hetman B trzy, bum, bum, podwójne ataki, już o wiele lepiej stoi biały, moi drodzy, po tych tam dziesięciu posunięciach, więc trzeba grać o, no, świadomie, trzeba grać przytomne szachy, jakby nie było, dlatego też tutaj żadne dzi-, dzikie A sześć nie poszło, tylko skoczek D siedem się gra, żeby przykryć pole, moi drodzy, E pięć. No dobra, no to H pięć, wycofujemy gońca na H siedem, przyczajonego tygrysa i w-, proponujemy wymianę tych białopolaków, na którą tutaj czarne często przystają, bicie, bicie, goniec D dwa i długa roszada często jest w planie. W tym momencie, moi drodzy, E sześć. Czasami gra też się hetman C siedem, ogólnie rzecz biorąc z ideą długiej, długiej roszady, to raz, a dwa, uniemożliwiamy wejście gońca tutaj na, na F cztery, wtedy goniec E dwa zapewne. Chociaż skoczka E dwa też można tutaj, moi drodzy, próbować gdzieś przestawiać. No dobrze, wróćmy jednak do partii, tu nie hetman C siedem, tylko E sześć, żeby uwolnić potencjał czarnopolaka. No i goniec na F cztery się w diabla, bo można, goniec B cztery szach. Tak się, moi drodzy, czasami grywa, czasami tego szacha się wrzuca hetmanem na A pięć. Chodzi o to, żeby wymusić ruch C trzy. No i oczywiście po kopniaku goniec E siedem i tutaj przy długiej roszadzie no nie jest to już tak, to już nie są tak solidne piony, jakie by mogły być właśnie z pionkiem na C dwa. Oczywiście to nie jest jakiś duży problem, bo białe zroszowały. Nic się wielkiego nie dzieje. Można się było tak naprawdę, moi drodzy, tutaj skłonić ku krótkiej roszadzie. Tu jednak długa roszada mimo wszystko. Skoczek z G, który oczywiście nie gra, chce wyjść do gry na F sześć. Król B jeden profilaktyka, poprawiamy króla, moi drodzy, żeby też bronił punktu A dwa. Krótka roszada ze strony Fanga, skoczek E pięć do centrum.
Można powiedzieć, że takie standardowe pozycje, jeśli chodzi o Caro-Kanna. C pięć. No w pewnym momencie C pięć trzeba zagrać, żeby uderzyć tutaj w centrum, tak? Hetman F trzy jest najlepszym ruchem w pozycji, co można grać jeszcze. Można zagrać hetmanem na E dwa chociażby i można zagrać też tak naprawdę skoczkiem na E cztery, gdyż tu się wszystko pięknie broni. Pozwolić nawet na to bicie w dogodnym momencie. Hetman F trzy jednak już tam z ideami, być może wejścia na B siedem, chociaż no, bicie na B siedem może być troszeczkę ryzykowne na swój sposób w otwieraniu jakichś linii dla, dla, dla przeciwnika, przeciwnikowi. Można by było wybić z wcześniejszą ideą, tu jednak hetman B sześć. Hetman na jednej linii z wrogim hetmanem i oczywiście tutaj jest nacisk na D cztery. Dodatkowa sprawa, oczywiście hetman też schodzi z jednej linii tam, gdzie jest wroga wieża, więc no proste, logiczne szachy wydawałoby się. Skoczek E cztery cały czas jest ruchem. Tu jednak inna idea przyświeca Milmanowi. Milman wybija i tak naprawdę nie ma skoczka, który, moi drodzy, już... Yy, nie ma skoczka, który chronił pole D pięć, więc D pięć w tym momencie przepchane, żadnych bić tutaj nie ma. I tutaj coś będzie groziło, moi drodzy, z odsłony. Skoczek będzie musiał odejść, później wybicie jakieś tutaj, e, jakiegoś pionka na F siedem z szachem, więc w tym wypadku poszło bicie. Wieża A D, to też jest oczywiście możliwość. Poszło bicie i teraz nie odbicie tego od razu, co oczywiście jest możliwe, wieża bije, ewentualnie hetman bije, tylko skoczek F pięć z tempem, goniec wisi. No to goniec zostaje ocalony, tym samym poprawiony na aktywną przekątną i za chwileczkę jakieś D cztery. Rozpruwamy pozycję. Takie tutaj z czarnego strony propozycje. I dopiero teraz pada pion na D pięć, tylko nie hetmanem, tylko wieża bije D pięć, jest tempo na skoczka i biały tutaj stoi całkiem przyjemnie. Ma, moi drodzy, dużo figur w grze, zaraz podciągnięcie kolejnej wieży, a skoczek na F pięć to bestia. Skoczek na F pięć, moi drodzy, patrzy na G siedem, patrzy też na H sześć i patrzy też na E siedem. Hetman też może przyłączyć się do ataku za momencik. Tu poszło, moi drodzy, hetman E sześć. Tak troszeczkę, no wiadomo, ten hetman się przyda tutaj, żeby mieć oko na to, co dzieje się na królewskim i ewentualnie mieć oko na wieży, jakby hetman zechciał zagrać na G cztery. Co byście zagrali tutaj, moi drodzy, w tym momencie? W tym miejscu ciekawym ruchem jest goniec po prostu, moi drodzy, H dwa. Żeby już tutaj zawczasu pobronić, podciągnąć kolejną wieżę do gry. Tutaj jednak pada, moi drodzy, bicie na H sześć. I teraz spróbujcie mi wyjaśnić ideę tego bicia. Dlaczego? Chodzi o to, że jeżeli teraz zostałoby odbite H sześć, co do głowy oczywiście może przyjść, to wieża D sześć, proszę Państwa, tak? Tu już nie ma gońca, więc skoczek się broni i można z tempem zaatakować tu, tu oraz tu. I teraz pytanie, gdzie hetmanem odejść? No hetman załóżmy E pięć w tym wypadku, no to bicie skoczka na D siedem. Jeżeli hetman zechciałby odejść na E osiem, no to bicie, moi drodzy, na F sześć. I po biciu skoczkiem na F sześć mamy hetman G trzy. I jest mat w dwóch ruchach. Niestety, proszę Państwa, po zasłonach kończy się to strasznie. Po król H siedem, później mat na G siedem, więc no nie można tutaj za bardzo, za daleko odejść tymi figurami. E, dlatego też tutaj nie został odbity goniec. E, Joseph Fang widzi, co się dzieje i w tym momencie gra skoczek E pięć z tempem na hetmana, moi drodzy. No to hetman w tym momencie na E cztery.
Okej. Hetman odszedł z podbicia. Cały czas można odbić tutaj. Pytanie, czy to jest dobre. Po raz kolejny nie jest dobre, moi drodzy, bo znowu wchodzi wieża D sześć. Dlatego też tutaj, moi drodzy, nie poszło bicie, tylko poszło skoczek na C sześć. Propozycja wymiany hetmanów, jeżeli taka, takowa zostanie dokonana, no to troszeczkę ulży zapewne czarnym. Zapewne czarnym troszeczkę ulży, no bo czarne się bronią, więc wiadomo, siłą rzeczy chcą te hetmany wymienić, tak? Tu jednak hetman F trzy odchodzi. Póki co wszystko tak naprawdę się tutaj pięknie trzyma. No to skoczek E pięć, hetman E cztery, skoczek C sześć. Hetman gdzie? Na F trzy? Znowu? Trzykrotne powtórzenie, zaraz będzie remis, moi drodzy. Bralibyście tutaj remis w tej pozycji? He, to nie ma remisu, moi drodzy. Biały gra nieprawdopodobny ruch, tylko pytanie jest do was. Gdzie tym hetmanem odszedł? No nie można za daleko, bo spadnie wieża. Hetman G cztery. Czy ja powiedziałem, że spadnie wieża? Tak właśnie powiedziałem, moi drodzy. Wieża jest do wzięcia. Czy czarne powinny wziąć wieżę? W partii wzięły. Ale nie wygląda to zbyt dobrze. Skoczek E pięć rzekomo w tym momencie był ruchem, tylko że po skoczek E pięć teraz można oddać, moi drodzy, jakoś. Po biciu załóżmy hetman bije, logiczny ruch, bicie na G siedem. Nie można odbić, moi drodzy, za bardzo. No, znaczy nie można. Można odbić, tylko że w tym momencie H sześć i są problemy. Więc prawdopodobnie po biciu tutaj wymuszone by było król H siedem, co tak naprawdę prowadzi do mniej więcej takiej pozycji. Wieża wchodzi na D, zaatakujemy hetmana, hetman F trzy, proponujemy wymianę, żeby materiał troszeczkę zredukować. Nawet bicie, moi drodzy, skoczek E trzy, te dwa piony, te trzy piony powinny zrobić robotę. Król goły i wesoły, wymiana hetmanów od ręki. Myślę, że końcówka wygrana dla, dla białych. Skoczek E pięć jeszcze jako tako przedłużał tutaj tę partię. Tu jednak hetman wybija D, D pięć w ogóle fearless, fearless, bez obaw gra czarny. Tak beztrosko, tylko czy to jest dobry ruch? No niestety nie jest. Dlaczego? No dlatego, że goniec bije po prostu G siedem. Nie można bić, bo mat, tu coś grozi z odsłony, zaraz mat w, w, w innym tutaj wydaniu. Hetman D trzy, jeszcze wtrącony szach, chociaż nie straszny, bo król A jeden i skoczek E pięć, spóźniony skoczek E pięć, no niestety nie na czas. Hetman jest, co jest grane? Hetman jest atakowany. Jak kontynuować atak, moi drodzy? <laughs> To jest siatka matowa. Mat w sześciu. Przyszli w sześciu i matowali biednego Josepha Fanga. Tia. Skoczek E siedem szach, moi drodzy. Nie można tu. Dlaczego nie można tu bić? Kto widzi? Bo bicie jest tutaj, moi drodzy, mat nieunikniony po zasłonach. Dlatego też w tym momencie po szachu, no królem trzeba odejść zapewne. Król H siedem poszło w partii, co nic nie zmienia w kontekście tego, że jest mat dla białych. No właśnie, kto widzi wygrany ruch? Nie jest to łatwe do, do, do dostrzeżenia. Powiedzmy sobie jasno. Wygranym ruchem, moi drodzy, jest Hetman E dwa. Wciągamy rywala w swoją grę, oddając hetmana i przegrywając partię. Żartuję oczywiście. Wygranym ruchem jest hetman G sześć szach. What the hell? Przecież to można bić tu, można bić tu. Jak to? Chodzi, moi drodzy, o to, że po biciu F G, które zresztą w partii poszło, jest H G z tempem. Bum! Nie można brać pionka, skoczek broni, jest szach. No, król musi, moi drodzy, wziąć gońca, wydawałoby się, i wieża H siedem. Szach i mat. Boże kochany, co tu się wyprawia? Po tym ruchu, nieprawdopodobnym ruchu hetman G sześć szach, można by było też to wybić hetmanem, co nic nie zmienia, bo wchodzi H G. Ta sama sytuacja. Wieża H siedem, checkmate. Ależ ugrał to biały. No, robi wrażenie. Robi wrażenie zdecydowanie. No, biały tutaj był bardzo aktywny, od początku nastawił się na ostrą grę, bezkompromisowo poszedł na atak. Ewidentnie. No jeszcze ten skoczek E pięć tam z tą końcówką, bez pionków u czarnych, było, było możliwe. Tu jednak hetman wziął na D pięć. No takie prezenty tutaj biały rozdaje, zatrute muchomory sprzedaje na bazarze, moi drodzy. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że partia się podobała. Dajcie znać i do usłyszenia.